Okej, więc witam wszystkich bardzo serdecznie tutaj na streamie z Duel of Champions. A mianowicie gramy sobie w Duel of Champions, a to będzie wrzucone na YouTube'a ze streama, więc odpalamy właśnie rozgryweczkę. A razem z nami w tle będzie nam towarzyszył Danon. Tak, więc będzie nam w tle towarzyszył Danon, więc on musi być przez chwilę w tle. Okej, jest w tle Danon, a tymczasem przechodzimy do gry. Czy ta talia mi odpowiada? Nie, nie mam jedynki, więc szczerze bym sobie... Nie otworzyłem. Korek, nie uciekł. Szczerze bym sobie wymienił. Nie podoba mi się. O, nie, nadal nie mam jedynki. Mam same spele za 4. God why? Przykre. Jeszcze nie dostałem tego, czego powinienem dostać. No szkoda. Naprawdę nie przypasowało. Ale to nic. To nic. To nic. Zagramy tak i będziemy musieli skończyć. Szkoda. O! Jaki champion. Gościu ma równe 100 elo. I ma jakiegoś jebanego Gina. Ginomaga. Gazal. Herold Pustki. A ja popijam Danona. Kurde, jeszcze mi powiedzą, że reklamuję Danona. Co to za karta ma być? Miał być damage. Ej, jak mi jeszcze nienawidzę tych w ogóle, tych główien. Dobra. Zagramy tak. I na razie skończymy. Zobaczmy, co gościu wywali. Popijam Slenna. No to teraz straciłeś tą kartę, ziomuś. Niewrażliwość na odwet. 1-0-5. Jakie gówno. 2, a tyle hapa ma. Hapa, hapa, hapa. Okej, tego się pozbyłem. No już widzę, że ten gnojek będzie napieprzał w magię w moje życie. Jeszcze jakąś ciemności. W ogóle będzie mi zatruwał te stwory, będzie miał je na hita. Nie lubię takich gunwien. No już to jest tylko za 3, a ma 2, 2, 5. Jakie cholerstwo.
Ale to nic, bo ja już sobie w tym momencie mogę wystawić mojego aniołka. Stawię go tutaj. I tyle. Od tego momentu nie jest aż tak źle. Mogę zacząć przerzucać się na magię. On jest tylko latający, nie? Nie. Magiczny strzelec. OMG, co? Że co? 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 Jeszcze mi zmniejszył atak wszystkich, jak ja tego nie lubię. Jeszcze mi zablokował go. Weźcie, idźcie. Gdzie jest korek? Tu jest korek. Kręcimy. Zamykamy Danuna, bo wypity. Kładziemy na parapecie do trzech innych. Muszę tu kiedyś posprzątać. Come on, shoot faster. Ale nie spadaj. Tak. Poproszę kartę. Poproszę jeszcze jedną kartę. I z tego już możemy coś ugrać. Pierwsze to strzelę sobie w to. Po drugie nie strzelę sobie w to, bo mnie zablokował. Ale to nic. On ma unik, to przed atakami z mele. Więc zarzucimy sobie... Coś jeszcze ma? Nie. Zarzucimy sobie... Mam aż 7. Okej. Więc ja bym sobie zarzucił tego na start. A potem bym sobie zarzucił tego na tył. I ładnie w tym momencie zakończymy turę. Jesteśmy w nie najgorszej pozycji. Szkoda tylko, że ten mój aniołek ma zmniejszony damage. Jak bydzie, to bydzie. No. Wytyfy. No, co tu dorzucił? A tego gryfa. On chyba ma odporność na magię, tak, rzeczywiście. To nic. No i znowu mi damage zmniejszył. A idź pan, co to robi? Wybierz karty. Jeszcze mi zmniejszył odwet. Znaczy chyba. Ale zestrzelę mu. A, mam cię w końcu. Tego tu też walę. Aha, on mi oddał jeden. A to się leczy. Więc było rewa. Jeden. Unik! Zapomniałem! Goddamn! Przeżyło mu to przez to.
Dobra, teraz trzeba zacząć myśleć, więc tak. Pierwsze jedziemy w magię. Po drugie zarzucamy tutaj sobie gryfinem. Po trzecie tu też gryfinem. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą turę. Jak na razie to wygląda całkiem nieźle, jeszcze szczerze z żadnym dżinem nie wygrałem, więc to będzie moje wewnętrzne pierwsze zwycięstwo. No, denerwujące to jest, on co chwilę zmniejsza mi damage. Co chwilę. Jedzie mi wszystkie potwory damage w dół, no po prostu nie mogę, no nie wytrzymam, no do cholera by mnie wzięła prawie, no. Okej, stracił tą kartę, nie wiem jak, ale chyba mnie zaatakował, mu oddałem. No chyba tak było. Dobra, więc kabum. Co to jest? Nie wiem, ale gin. Kurde! Aha. Drenaż życia. Jak to fajnie po polsku się nazywa. Chodzi po prostu o draina. Zwiększamy sobie to. Zarzucamy sobie to na następną turę. No, szkoda tej karty na razie. Tej też. Ta nas tu będzie ładnie leczyć. Bo już z damage'em jest niewrażliwa na odwrót. Ma leczenie aż 3. Aż 3 leczenia. Co tu do mnie piszą? Co się stało? Czemu oberwałem wszystkim po jednym? Co? Ałała. No i nie zdążyła uleczyć słupa. No i zabił mi ją! A idź pan. Dobra, za to masz. 1, 3, 5, 6, 7. God damn it. Daję wszystkim stworzeniom po jednym punktu. Aha, wszystkim na mapie. To wiele wyjaśni. Tymczasem dobiorę sobie kartę. I dalej nic nie mogę wyłożyć, bo wszystkie moje mele... <sighs> Życie, życie, życie jest smutne czasami. I nie ma co robić, tylko machać rękami. Dobra. Więc zostało mu 4 życia i prawdopodobnie to będzie wkrótce jego koniec. A link do rejestracji do tej gry macie w opisie filmu. Jakby ktoś był zainteresowany, to proszę klikać, rejestrować się, potwierdzać maila i grać. Hej! O! No co teraz, gościu, zrobisz? Zniszczyłeś mi stwora. Blokuj szybko tę linię, bo zabiję cię. Oho.
Dobra, tym zablokował. I to chyba jego koniec. Dlaczego? Dlatego, bo pao, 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 baby, pao, pao, pao. Coś tu, Taoczin, Taoczin. Kaboom! Yeah. 29 elo dla mnie, minus 22 elo dla tego pana po przeciwnej stronie barykady. I dostałem w pizdu expa do tego złoto. Hej! Opuść pole bitewne i zobacz swój level. Nie! Taoczin. <laughs> Taoczin wygrał grę. Taoczin zniszczył. Come on, FIFA. Dobra, więc to jest do tych z YouTube'a to dzięki za oglądanie. I moje włosy wyglądają strasznie, dopiero się skapnąłem. Więc do zobaczenia w następnym odcinku z Duel of Champions i ogólnie gry z widzami też będą, ale póki co się z wami żegnam. Jakby ktoś chciał zagrać, link w opisie, tak jak mówiłem. A dla tych streama szybki restart.